Stars dzisiaj miał być live, ale nie wyszło, bo trzeba poczekać 24 godziny, aż wyjdzie. Aż będzie można robić, więc o tej samej godzinie jutro będzie z Brawl Stars, to będzie można otwierać skrzynki, więc dzisiaj mamy challenge, zbieramy oferty są. Na pewno mój przyjaciel będzie zadowolony. Że za darmo. Zadymiarze miałem tam do Dynamike'a. No kasę, bo jak widzicie wydawałem. Tutaj też kliniki wydałem na kasę, bo zbierać bym zbierał dużo. Sami trzeba się ładuje, dobra. Skrzynka na pocieszenie, na pewno nic nie wyjdzie. Wam powiem szczerze, od kiedy mam Brocka, nic mi nie wyszło. Tak długo się otwierało, myśleć, myśleć, mogłem myśleć, tylko mogę marzyć. O i dwa bilety, jak widzicie, to mam kupę biletów i można powiedzieć, zbieram, nie biorę tutaj. Jak widzicie, mam Pam. W kolejnym odcinku będziecie mi tutaj rządzić. Piszecie w komentarzach taką jakby tabelkę. Zrobimy tak dla was 7 walk. Walk mi pisać w parze. Jaką mam postać wziąć na każdej randce. Każdy może wziąć, każdy może wybrać tylko jedną rundę. Tak, i ja wybieram te najlepsze postacie, które ten, jak widzicie, tutaj możecie poglądać, jakie mam postacie. Najlepsze moje postacie to Rosa na 15 i Pam na 16, bo tutaj Pam była pierwsza na 16, na 15 w ogóle, bo nie szło. I od kiedy miałem 100 pucharków nie grałem, teraz też długo nie grałem. Ale od kiedy mam Brocka nic mi nie wyszło, bo on był za pucharki. Wybieram na razie taką Pam czy Rosę. Dobra, najpierw Rosa, później Pam. Patrzę, nie wiem, jest jakiś przyjaciel? Tak, klub. Jak chcecie, oczywiście dołączajcie do klubu. Klub się nazywa. Tutaj jest dużo miejsca, 99 miejsca, bo tutaj mało osób, bo ja jestem tutaj nowy klub założyłem, to wiecie, trochę to musi potrwać. Jak wiecie, tutaj się nazywa, już mamy, bo tutaj dużo pucharków ma, to jest dodatkowy dowódca, więc jak będziecie chcieli, możecie nawet być ten, ja przyjmuję tutaj najlepszych graczy. 1000 pucharków trzeba mieć, tak, bo tutaj chcemy dobrą firmę zrobić klubu. Już mamy 6000, więc naprawdę dużo się rozwijamy. Tak, klub, który możecie dołączyć, Pawlo. Ja zachęcam. Możemy razem pograć. Naprawdę fajnie jest. Dobra, zaczynajmy grę.
A, i zapomniałam. Dodajcie tutaj łapki w górę. Challenge na dzisiaj to będzie łapek w górę. I oczywiście zróbcie tak, żeby ten przycisk na dole nie był czerwony, tylko szary, szary i oczywiście dzwoneczek też kliknijcie, żebyście mieli powiadomienia codziennie. Tak, codziennie są odcinki. No o, no lubię tą mapę, nie powiem, ale brak internetu. O, może teraz będzie dobrze. A jak nie, to nie wiem, czy nie będą naprawiać serwerów, bo to raczej nie jest u mnie, bo ja mam nawet dobry internet, codziennie mi dobrze działa, ale oczywiście brak serwera. Jak tak będziemy grali, to jeszcze nie rozumiem. A, i będzie też odcinek, będzie tak dużo bardzo skrzynek, będziemy polowali na postać epicką. No, najlepiej, żeby była mityczna, a epicka. Gościu w ogóle... A, Rosa na 3. Źle. Ale z Rosa nie ma szans z szelkiem. Spróbuję. To ona nie dostaje w ogóle prawie. Te lagi są takie głupie. O, przez chwilę są lagi przez... O, tak mogę grać. Najlepszy członek drużyny. Nie powiecie. No i lagi. A dziękuję za lagi. Lagi, no to pan tutaj nie pogramy na lagach. A może tutaj serwer sprawdzę inną mapę. Jest mapa, której nienawidzę. A walka z bossem może? Polecam, jak macie grać z bossem, to polecam Bulla, żeby ktoś z was był Bullem, Coltem i Pam. Niech Pam zbiera Power Cubes na tej mapie, bo ona będzie jak coś leczyła. Nie jest zła mapa, polecam tą mapę. Ale dzisiaj pogramy każdą mapę. Oczywiście też piszcie, jakie mapy w komentarzach, jaka postać na mapę. Tutaj też mój kolega miał błąd, cały czas zginął na tej mapie, ale tutaj polecam jej. Oczywiście jest Colt, który się nawet przyda na tą mapę, ale tutaj Bibi coś nie gra, a tak było fajnie nawet na początku serwera. Ona na pewno tutaj nawet idzie na mnie, idzie na mnie, idzie na Bibi. Bibi tutaj się nie nadaje, wam powiem, bo on z bliska jest dobry też. I ona jest na blisko. I takie są lagi. Polecam grać tą mapę na lagach. Normalnie. A, tylko ja przetrwałem. Jak mnie zabiją, no to koniec mapy. Ja wolę pograć tutaj w mapę. O, już żeton. Jak to już to jest za pucharki się 16 ranga to naprawdę. Odkryłem tą 16 rangę na pan. Zadyma, kto ma u mnie najwięcej życia?
Więc tak, Poco ma na pewno 700, 700, 900, 300, 800, 3000, 9. O, wyszłem. Ale nie wiem, czy ja pamiętam, chyba El Primo. Tak, 7000 życia. Będzie dobrze na tą grę. Bo oni tam się biją bardzo. To jest szybka postać, więc najczęściej też tutaj, jak masz dużą rangę na kolcie i masz dużo życia, naprawdę polecam mieć ten easter. I szkoda, że teraz nie pograłem w grę. Tamto. Bo teraz nie ma lagów, nie? Na złość. Jak jest moja nieulubiona gra, no to... O, oni mają teraz będą mieli piłkę, tak. Ale kto ma tą piłkę? Będzie piłka. Czekaj, no strzelaj, strzelaj. Gol! Pierwszy raz to będziemy wygrywać chyba. Tak to nigdy w to nie wygrałem. Jezus. Nie, że ja jakoś słabe gram w to. Po prostu nigdy to nie wygrałem. Dobrze. On będzie chciał użyć ulcika, bo mu uciekł. Dobra. Coś nie wyszło, to ucieczka. Dobra, gościu, strzelasz. Teraz. Teraz. No i chyba tutaj się pomyliło. No i wygramy. Lepiej możemy grać. Kasiora, kasiora. Zawsze przyjmujemy kasiorę. No jeszcze trochę do tego naszego bólu. Jest też 900 pucharków. Nie, 600 pucharków. Dobra, i co jeszcze? A tu jeszcze wielkie starcie. Dobra, stacja to jest moja najlepsza mapa. El Primo, El Primo, El Primo, zbiera El Primo. Dobra. O, to czuję, że to będzie wygrana mapa. Albo i nie, bo Rosa na ulcie, Rosa. Ach, mogłem ją bić i bym może Jest burza u mnie, ale nagrywam, bo jest daleko. I chyba skończę tą mapę. Próbuję wygrać i... Z Penny ma chyba właśnie tutaj nawet dużo, to możemy pograć. A tu mnie to bierz. Ale już widzę. Nie. Moje, moje, moje. Serio poszłem właśnie na górę, żeby walczyć. Najgłupszy człowiek świata. No powiecie, napiszcie najgłupszy człowiek świata. Przypnę wam serduszko. Jeszcze raz gram. Będziemy tak grać, póki nie otworzymy tej skrzynki. Jak teraz będzie live jutro, to pojutrze będzie odcinek z nagrywania skrzynek. Otwierania, nagrywania skrzynek. Już mi się też język po szkole dopiero zjeżdża. Ale tak, będzie otwierania skrzynek. Z 20 skrzynek sobie otworzymy, czy z 30, a może z 40. Albo nie, bo to te skrzynki trzeba pozbierać. Co najważniejsze, żeby pozbierać, to trzeba dużo